Jeśli można, to może zaczniemy. Zwłaszcza, że formuła dzisiejszego naszego spotkania będzie taka bardzo szybka. Nie bez powodu nosi ona nazwę główną AgroRing. Będą trzy rundy. Będziemy trzech bardzo ważnych gości. Pierwszego już serdecznie witamy, profesor Andrzej Kowalski.
Od kilku lat rolnictwo polskie boryka się z większymi bądź mniejszymi problemami. W różnym stopniu dotyka on poszczególne branże. Inaczej to wygląda, jeżeli omawiamy ostatni rok, jeszcze inaczej, jeżeli odnosimy sytuację bieżącą do średniej wieloletniej. Jak przystępowaliśmy do Unii, było masę spotkań. W części z nich uczestniczyłem i byłem pytany, jakie sektory mają szansę powodzenia. I wtedy na sali paru świadków siedzi, mówiłem, że mleko jest to naszą szansą. Budziło to lekkie zdziwienie, jak to mleko, ten produkt. A jeszcze nie tak dawno mleczarnie płaciły rolnikom za dostarczanie mleka kostkami masła. Gospodarka wymienna.
Szanowni Państwo, w kolejności już rozmawialiśmy wcześniej, to co najistotniejszego mam w tej chwili do przekazania w takim telegraficznym skrócie. Uruchamiamy dniem 29 marca, 31 marca jest pierwszym dniem przyjmowania wniosków modernizacja gospodarstw rolnych. W tej chwili już to jest ogłoszone, można składać wnioski na komponent A, prosięta, komponent B, krowy, produkcja mleka i komponent C, wołowina. I jeśli chodzi o komponent D również, czyli za wyjątkiem drobiu inne hodowle, podkreślam, bo o tym się mało mówi, komponent D plus maszyny, ciągniki, tak? Bo to jest jak gdyby też tutaj to uprawnienie. To jest pierwsze. Młody rolnik z końcem marca uruchamiamy młody rolnik. Tutaj wprowadzamy rozszerzenie i ułatwienia, że można jak od ojca przejąć modernizację i w kontynuacji. Jest takich rolników na dzień dzisiejszy 65, ale w kolejnych młodych transzach młodych rolników też mamy tych, którzy będą w takiej sytuacji, więc znowelizujemy rozporządzenie.
Znaczy, panie ministrze, ja mam pytanie. Ja reprezentuję Krzysztof Białoń, ja reprezentuję dzisiaj Izbę Zbożową Paszową, ale jest wiele pytań i kontrowersji odnośnie wprowadzenia nowej ustawy o kształtowaniu ustroju rolnego, a tak naprawdę literalnie o zakazie sprzedaży ziemi z zasobu Agencji Nieruchomości Rolnej. I w związku z tym chciałbym się zapytać, jaki jest pana ministra stosunek do tej ustawy, która bardzo razi rolników, szczególnie indywidualnych, Pomijam fakt, że dzisiaj praktycznie od 30 kwietnia rolnik nie będzie mógł decydować, czy może sprzedać swoją ziemię kolejnemu, czy swojemu sąsiadowi, czy zupełnie innemu rolnikowi spoza danej gminy, bo o tym będzie decydował meldunek i to literalnie także Państwo sprecyzowaliście w tej ustawie. Jest wiele tam kontrowersji. Myśmy interweniowali z różnych organizacji, ostatnio w poniedziałek do posła Wróblewskiego. Przed reakcją w ogóle 22 ta ustawa została przyjęta z realizacją wprowadzenia na 30 kwietnia. Ja nie wiem, czy tutaj są rolnicy, hodowcy, nie wiem, czy mają tą świadomość. Oni już dzisiaj tak naprawdę tracą suwerenność i własność prywatną i to niestety narusza wszelkie konstytucyjne także zapisy. Także jaki jest stosunek tutaj pana ministra i szczególnie nam chodzi o obrót ziemi nie agencyjnej, ale prywatnej w ruchu prywatnym.
To od razu, no, dobrze, no wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem. Powiem tak, jeśli chodzi o szczegóły, minister Kowalski proceduje ustawę. Ja chciałbym, on jakby w szczegółach poszczególne etapy. Ja chcę powiedzieć tak, o jakim projekcie ustawy pan mówi?
To już nie jest projekt, panie ministrze, to jest ustawa przyjęta o zakazie sprzedaży ziemi zasobu rolnego. Tak, to jest
Przez rząd. Moi drodzy Państwo, ustawa przyjęta przez rząd nie jest, przecież ustawa przyjęta, jest procedowana, to jest jak gdyby, to jest proces legislacyjny. Ja chciałbym tylko zwrócić uwagę, że żeby nastąpił, że ustawy rządowe przygotowywane są w resorcie, następnie są uchwałą Sejmu, uchwałą rządu przyjmowane i przekazywane są do komisji sejmowej. Jest pierwsze czytanie ustawy, jest jeśli chodzi o rządowe, są konsultacje społeczne. Ja bym chciał naprawdę, żebyśmy też te, ja nie jestem prawnikiem, ale też to procedowanie jest, są posłowie na pewno na sali. My dopiero ustalamy, no, my dopiero otwieramy pole dyskusji. Były pewne informacje na takich niedopracowanych częściach wstępnych, które szumu się zrobiło, jeśli chodzi o ustawę, ale ona była jeszcze wstępna, nawet nie była przyjęta przez rząd. Przecież teraz dopiero możemy pobrać ustawę z prac sejmowych, w komisjach sejmowych i dopiero rozpoczynają się dyskusje i konsultacje. Konsultacje Sejm oznaczają przysyłanie uwag do poszczególnych zapisów. Do tych uwag trzeba się odnieść i rozpisać, przyjąć pierwsze czytanie, drugie, jeszcze jest nie tylko Sejm, ale i Senat. I ja rozumiem, że pierwsze to nasze to taka informacja, że to nie jest owoc, to są tylko wszystko można w tym zmienić. Wszystko jest, pierwsza Z czymś trzeba, możemy się z wszystkim nie zgadzać, ale ja zachęcam do tego, żeby wziąć tą ustawę, zobaczyć, który paragraf jakie. Jest paragraf taki, a moim zdaniem paragraf powinien być taki. No i ja rozumiem, że teraz najważniejszą rzeczą, ustawa jest trudna, ustawa w swoich szczegółach wiemy, że ma różne, jak gdyby drugie, trzecie i czwarte możliwości, które wiem, jak byłem u ministra Babalskiego, jak wysłuchiwał kolejne telefony, a w tym przypadku to to, a w tym przypadku to to. Pytanie, zawsze będą jacyś niezadowoleni, a problem polega tylko na tym, żeby zrobić rzeczywistą konsultację, żeby było to zrozumienie, żeby ta masa nie wszystkich zadowolili, jeszcze taki się nie urodził. I ja powiem tak, nie jestem ekspertem od ustawy, ale jestem ekspertem od szukania dobrych rozwiązań, od konsultacji i od możliwości poszukiwania najlepszych rozwiązań. Ministrowie nie są w stanie panować na wszystkim się znać i tutaj jest ten etap, ale wiem, że ten etap jest etapem początkowym.
Czasu jest bardzo mało już.
Ale panie ministrze,
30 kwietnia.
Rozumiem.
ale przecież, panie ministrze, pan doskonale wie o tym, że Agencja Nieruchomości Rolnych wstrzymała sprzedaż do odwołania i praktycznie ta ustawa już to niestety literalnie, ona funkcjonuje, tak?
Potem się odrzuci konsultację.
Ona jest żywa. Rolnik, żaden rolnik indywidualny nie zakupi od Agencji Nieruchomości Rolnych ani jednego hektara gruntów rolnych. I to jest fakt.
Jest okres przejściowy, jest memorandum, żeby dać sobie czas.
I to jest fakt. To nie jest okres przejściowy, panie ministrze.
Jest to społecznie akceptowalne, ta sytuacja. Poczekajmy do nowych rozwiązań, które będą funkcjonowały. Że musimy coś wstrzymać, dać sobie dystans, żeby gorączka nie opanowała w sytuacji i jest to społecznie oczekiwane to było. To były pierwsze gdyby działania nowego kierownictwa resortu, które spotkały się z bardzo pozytywną akceptacją. Ja zapraszam do udziału w konsultacjach. Ja zapraszam szybko, to mało.
Panie ministrze, ja panu tutaj przekażę, ja podam, przecież ona już była ona już jest po konsultacjach. O czym my mówimy, panie ministrze? Trzymajmy się faktów.
Dziękuję.
Ciągle myśmy mieli w pamięci, że rośnie liczba mieszkańców na globie, że będzie nas w roku 2050 10 miliardów, że ma wzrosnąć produkcja o 70%, 65, 75, różnie było mówione, a teraz te informacje się w jakiś sposób trochę załamują.
Pani Mania Kawulska, odznaczenie Honorowa Odznaka Zasłużony dla Rolnictwa. Proszę bardzo.
Jeszcze minutę, wręczymy tylko nagrodę.